Warszawa Śródmieście jedzie na tor trzeci przy peronie pierwszym. Pociąg osobowy ze stacji
Następna stacja Warszawa Śródmieście. Stacja docelowa Warszawa Wschodnia.
Przejechałam tym flirtem ER 160. Warszawa Śródmieście. Witam w Warszawie Śródmieście. Wysiadłam z pociągu i idę na spacer po Warszawie, więc zapraszam. Pałac Kultury w weekend po godzinie 11. Tak wygląda miejsce przesiadkowe z pociągu do metra. Ja zejdę na pasaż handlowy, to Wam pokażę, jak się schodzi na pasaż handlowy. Tutaj jest toaleta, więc darmowa, jak ktoś nie wie. Można sobie z góry, z balkonu <laughs> popatrzeć na pociągi. Ale no jechać dalej. Ja się przesiadam akurat z pociągu do metra. Już Wam pokazywałam, ale metro, proszę bardzo. Właśnie w stronę Kabat jest po lewej.
Ale teraz, żeby się dostać na perony, to tylko winda na dół, winda na dół. Wsiadam. -3. I jadę w stronę Młocin. Pokażę Wam metro i z pociągu do metra się przesiadam, więc taka droga bliska, jak ktoś przyjeżdża do Warszawy, to naprawdę ma blisko. Tutaj jest winda, ale ja nie jadę, bo widzę, że z rowerami, z wózkami są ludzie, więc nie będę zajmować. Czasem jak nie ma nikogo, to wtedy jadę windą, ale idę na schody ruchome, bo szczerze mówiąc nie mam siły wchodzić na piechotę. Codziennie po kilka kilometrów, kilkanaście robię. Dworzec Gdański, tam jest ta żabka Nano, którą nagrywałam. Więc sobie wejdźcie, zobaczyć, jak działa ten sklep. Już kilka razy byłam, więc korzystam. A chyba nie będę wjeżdżać windą, wejdę po schodach, bo widzę, że tam ktoś już zajmuje, ja niepełnosprawny, więc nie będę się wciskać tam. Wysiada się z metra i naprzeciwko w sumie nie no, można dojść na tamtą stronę, ale ja wysiadam tu do tramwaju. Lubię z Gdańskiej też wyjeżdżać. Także tutaj Warszawa Gdańska, tutaj tramwaj warszawski przyjechał. Też pojazd szynowy, więc powinien Was interesować, chociaż pociągi to wiadomo, że są fajniejsze niż tramwaje. Jakoś nie jestem pasjonatką tramwajów warszawskich. Z tego dworca wyjeżdżałam Dąbrowską do Białegostoku. Także z centrum to jest blisko. Taki vlog z Warszawy i pokażę Wam tramwaj taki stary.
Następny przystanek Klatka.
Taki tramwaj, tym pojechałam, przyjechałam i idę dalej. Widzimy się później. Jestem zaproszona na kawę. Zaraz wam pokażę. O, dzień dobry. Po kawę pani stoi? Tak?
Tak, tak.
Aha.
Kolejce, kolejka.
Tak? Ile kosztuje?
Za darmo dają.
Za darmo?
Tak, dlatego kolejka jest.
Naprawdę?
Tak. No musi pani kupić, ale to musi pani kupić, żeby dostać kawę.
Przecież teraz to nic nie ma za darmo. Aha.
A ja.
A pan dużo kupuje?
A ja nic, ja gratis dostaję.
Aha.
<laughs>
Ja też stoję, żeby się napić.
Nie, żartuję. Dają degustacja.
Mhm. Dawno nie piłam za darmo.
Można się napić. Niech pani weźmie. No właśnie, dlatego właśnie, nie, są za darmo rzeczy.
Nie ma nic za darmo, a dzisiaj jest za darmo. Co?
No to pewnie, tylko trzeba wiedzieć gdzie.
Trzeba listę taką zrobić, co za darmo w Warszawie. I wtedy
Nie, są. To jest dobra kawa.
rzadko pijam taką.
No właśnie, ja też rzadko.
Mhm.
Nie potrzebuję ciśnienia podnosić, bo mam super, więc nie,
Mhm. Tak? Myślałam, że ktoś panu podnosi ciśnienie, czy nie?
właśnie nie.
Nie?
Moja partnerka nie podnosi mi ciśnienia.
Aha.
Jest okej, jest okej. <laughs> Zazwyczaj niestety jest odwrotnie.
Dzisiaj gratis kawa jest. Na zakupach dobra kawa, tylko nie ma gdzie usiąść. Jestem w sklepie takim towary ze świata. Lubię wchodzić i nieraz coś kupuję, ale patrzę, co tutaj jest ze świata. Dużo jest z tych miejsc, gdzie byłam, więc fajnie tak. Pałeczki można kupić. Yerba mate też można spróbować. Piłam kiedyś. Mamy ryże różne, także ryże są no, naprawdę różne na całym świecie. Kofola czeska.
O, lubię w ogóle te napoje kokosowe, tylko że to nie, to akurat nie, ale są te kokosowe w Wietnamie. Piłam za kokosa w zamian. Jak nie było kokosa w sprzedaży, to jakby brałam taki kokosowy napój, naprawdę orzeźwiający. I kotek słynny, jak we wszystkich wietnamskich, w Tajlandii, w Chinach, wszędzie też kotki są te same. Słynne zupki chińskie, tak, kimchi. Zupki chińskie to są słynne w Tajlandii, widziałam wiele w sprzedaży. Także zupki dobre chińskie to nawet 10 zł. Dzisiaj impreza dyniowa. No, śmierdzi wsią. No bo to jest ze wsi. No właśnie nie wiem. Atrakcja, wszyscy zainteresowani, jakby nie wiadomo co. Atrakcje halloweenowe w październiku.
Te malutkie to po ile? Za darmo? Czy jak?
Pani widzi koło 3 zł. Wiem, że sprzedajemy na kilogram i kilogram kosztuje około 3-4 zł, coś z tego co wiem. Bo kolegi sprzedają, ja to nie sprzedaję.
A to jakie ładne z dynią. Dyniowe. Jestem na dworcu Gdańskim, jadę do centrum, więc pokażę Wam.
No ja już czekam 5 minut na metro, 7 minut. O. Także dużo warszawiaków jest w sobotę. Jadę dalej. Flirt TR75, już go nagrywałam wiele razy. Do Łukowa.